Yo, siemanko, kolano, z tej strony Sigma Barsa, Kacper FC. Przepraszam, że jeszcze to jest stare konto, Kacper Śpioch, ale ze mną jest Letycja KTH X, X, Equestrian, dobra.
Equestrian.
No i w ogóle będę teraz nagrywał, dlatego 1000 lajków. Tyle ja ci wam powiem. Dobra, a my chyba
O kurde, poziom.
zaczynamy.
Ale schiza.
No, zaczynamy. Subskrybuj. I co widzowie muszą zostawić?
Łapkę i subskrypcję. I następny odcinek na dwie łapki.
Nie!
Bo nie wbiją więcej.
Dwa koła.
Nie wbiją.
Macie wbić do końca wakacji. Jeśli wbijecie. A i zostawcie tamten film był smutny, a spokojnie już jest wszystko git.
Jeszcze go nie oglądałam, ale obejrzymy.
No. Czekaj. Ale to co wygląda, że nic nie gra? No to trzeba do niej dołączyć. Ogólnie nie wiem na jakim poziomie. A zagramy dzisiaj w D Dopery 130 stage'u, więc może do, a może do 130 będziemy przechodzić.
Na którym jesteś? A nie, jeszcze nie jestem. Bo ja ogólnie wzięliśmy sobie te...
To ja jestem na 21.
Ja jestem na 16.
Czekamy na Letycję, on niedługo będzie. A ja wam tylko coś powiem. A jakieś rzeczy?
O kurde! Centymetr.
Nie wiem, jakie rzeczy wam...
U mnie w ogóle się popsuło i jesteś tutaj.
Nie.
To było tak u Ercia.
Nie! Każdy tak samo jest. Dobra, ale dobra.
No co? Ja nawet tego gówna nie dotknęłam.
Dobra. No to po prostu... Mówiłem jeszcze wam, że chciałem zawsze nagrywać, co nie? Na YouTubie. Ale teraz zaczynamy drugi odcinek. Kolejny odcinek, wiecie się... Kolejny odcinek pojawi się w sobotę o 16:15. Codziennie będą filmy o 16:15, więc dlatego musicie zostawić na tą łapkę w górę. I drugi filmy będą o 19:00.
No tego się nie da przejść!
A wcześniej będą o 8 rano, jeśli będziecie wbijać. Na razie będziemy filmy w sobotę się pojawi za tydzień. Przejść?
No nie da się!
Przejść?
Nie. Próbuję sama. Bo to jest takie... No przecież ja to omijam. To tak wolno idę. I nawet nie mogę...
To za pierwszym przeszłam.
I samo jak ty nie mogłeś przejść, a ja przeszłam za pierwszym. Pamiętasz na innych obby.
No.
No właśnie.
Szkoda, że nie ma jeszcze z mojej perspektywy, byście to widzieli. Bo nie gram w tą grę.
No.
Aha.
Ja bym ci zrobił, jakbyś chciała.
Ale ja nie chcę.
Nareszcie.
Jest.
Jaki level?
O kurwa.
Dobra, a my sobie, widzowie, chodźmy tutaj.
Ja za pierwszym razem poziom 19.
Dobra, i teraz w komentarzu macie napisać, ile oceniacie mój skin. Letycja też napisze po tym filmie. Na ile ocenia mojego skina.
Mi się nie podoba, okej. Tak samo mój mi się nie podoba.
Ale on jest mega ładny, on taka fajna. I on jest mega fajny. Macie takie żółte włosy, one są mega fajne, więc na pewno ocencie go najlepiej jak możecie, bo on jest mega... Ja się starałem na niego, żeby go kupić, ale teraz mamy tego pięknego naszego skinu.
Jestem.
Siemano i lecimy! O, zginąłem już na pierwszym.
Ja za pierwszym razem.
O kurde, zorientowałem się, widzowie. Dobra, no teraz na poważnie przechodzimy, bo nie ma czasu.
Przeszłaś?
No już przeszłem, bo ja wtedy żartowałem. 22. Widzowie, my mieliśmy przechodzić parkury, a nie auto. Jestem na poziomie 23. Wszystko za pierwszym robię.
Którym?
Widzowie, ja jestem Sigma. Jestem na 24.
Czekaj! Kurde, nie. Czekaj. Ej, a zobaczmy ranking w ogóle.
No zginąłem, no.
Kto jest na jakim? Ktoś jest na 200. Ty jesteś na 46. Ja jestem na 48.
Kurde, tego się przecież nie da.
Da. Ja przeszłam tak piłką.
No, na ostatnim zginąłem.
Daj. Ja cię spróbuję. Teraz ja ogólnie jestem. <clears throat> Nie wiem czemu, ale ja mam na imię Klara.
Mogę? I patrz, ogólnie to się naprawiło. Patrz. Patrz. Dobra, lecimy!
Aha, ja za nisko załapałam.
O kurde, kot, kot, kot!
O kurde!
Oj, oj, ale to było dobre. Ja wam pokażę, o co chodzi, patrz. Patrzcie, przechodzicie tak, patrz, ja jestem do góry nogami, widzicie mnie? Pa! No i to się tak przechodzi. Ja już mam, ja mam taktykę, nie wiem, czy Letycja ma. Taktykę, bo ja mam taktykę.
No ja zahaczam do jednej.
Tego ogólnie się przejść nie da, gdzie co?
I kurde, było blisko, tylko uszy trzeba trochę mniej denerwować się.
Co? No kurde!
Ale mniej, widzowie, mniej.
A ja chyba wiem już jaki klienci, no zachęcam.
Dobra, ogólnie na razie nie będę chwilę gadał.
Patrzcie tam.
Dobra, widzowie. I teraz to ogólnie była moja mama, ale dobra. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie. Ja jestem teraz sam. Leticja poszła tam, ja nie chcę iść tam, teraz tam. Teraz będzie... Wiem, taki trzeba zrobić taktykę. Bo inaczej tego nie przejdziemy. Trochę się zniszczymy i tam przez nogi trzeba przejść. Ale widzowie, ja nie umiem tego. Nie no, żartuję. Już za pierwszym zginąłem. Ale to trzeba, widzowie, tak robić. Tak, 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 tak. Tak, tak, no kurczaki. O tak, w tą stronę i pa, pa, pa. Jestem! To jest ta taktyka 26. Dobra, ulicę teraz. Pyk, pyk, pyk. Mijam, mijam, mijam. Za pierwszym. 27! Widzowie! Dobra, widzowie. 28! Jakby co, widzowie, jestem w kuchni, więc... Słyszycie mnie inaczej? Widzowie, teraz lecimy z kolejnym droperem. Panie! Da nam zyc! Nie wiem, Letycja nas to przyszła. Co się stało? Ej, to jest nierealne. Rel. Dobrze. Widzowie, ja to wszystko za pierwszym. Letycja do nas dołączyła. Siema Letycja, jak tam u ciebie?
I nie jestem z tobą.
Siema, ale...
Bo ja jestem na innym.
A, siema, siema.
Jestem na tych koktach nadal, bo on to jest jakieś gówno.
Widzowie, jestem 30.
No!
To jest spoko gra. Widzowie, ja to wszystko za pierwszym, 31. O kurde!
Ogólnie ja zrobiłam, jak Bella stała się surykatką albo wiewiórką.
Oj, widzowie.
Dobra, widzowie. Challenge jest taki. Dobra, będziecie ranking. Widzowie. Jeszcze raz przypominam. Codziennie w weekendy filmy się pojawiają o 16:15, więc ja będę wcześniej nagrywał. No i równo 16:15. Nie mogę przejść tego. I za trzecim. 32 poziom. Teraz mamy lawy i czerwone, nie wiem. Możecie napisać co to, a to było akurat teraz zielone. To było teraz drzewa. Mama mia. O! Dobrze, widzowie! Kurde. Ej, mój rekord. Dobra, skaczemy, mam rekord dobry. Ej, te dropery są super, widzowie. O kurde. Ej, odbijam się od razu od drzewa, widzowie, więc nie jest kolorowe. Kolorowo. Widzowie, dzisiaj to robimy. Dobra. Co to jest? Kapitalnie robię. Ja to wszystko przy ścianie robię. 34. Mama mia! Dobra, teraz mamy szachy. Patrz. Nie mówcie, że ja oszukuję, to ja tylko robię to przy ścianie. Zginąłem, a jestem na poziomie 35.
Ja oglądam odcinek Kacpra.
No, możecie go słuchać, jak chcecie. A właśnie, oglądajcie, no co to ma być? Nie przypominam, żebyście... Przypominam, żebyście oglądali. <laughs>
Sorki za tamten kanał Kacper Śpio. Ktoś mi się włamał na konto, na YouTube'a i jeszcze swoją emotkę, więc pamiętajcie, lajkujcie ten film i sobie oglądajcie.
Zginąłem na pierwszym.
A my nic nie będziemy grać. Będę wam teraz tylko mówił wszystko, widzowie, co się ostatnio u mnie wydarzyło, widzowie. No trochę jest, no i zaczynamy od nowa. To będzie właśnie tytuł tego filmu. Zaczynamy od nowa.
To miał być, widzowie, od początku.
Zaczynamy od nowa i wam powiem, co się pierwsze wydarzyło. Pomyślałem, że będę chciał mieć kanał. Słyszę teraz dźwięki filmu i gram. Zaczniemy od nowa ten film.
O kurde, zginąłem.
Lajkujcie, subskrybujcie, bo jestem bardzo smutny.
Ja, panie.
Ten kanał dla mnie znaczył bardzo wiele, widzowie.
Widzowie, zostawcie łapkę. No kurczaki.
Zostawcie proszę jeszcze raz lajka. I sorki, że nic nie będziecie grać, ale posłuchajcie chociaż tego filmu. Parę minut tylko wam opowiem.
Ej, widzowie, to jest...
Ej, jeszcze jednego nie wzięliście, a już następny wziąłeś, tak?
Bardzo nagrywałem odcinki, zacząłem też nagrywać.
Widzowie.
Pierwsze odcinki, nie wiem, usunąłem Ten kanał. Więc teraz zaczynamy od nowa. Od nowa zaczynamy wszystko od nowa.
Dobra, widzowie, przejdziemy to w kolejnym odcinku.
Więc tak, na początku poproszę cię o dzwoneczek, żeby cię nic nie ominęło, lajkuj,
Zostawcie łapki, subskrybujcie, dzwoneczki. Ja będę się już powoli z wami żegnał.
gadać do mnie.
To był drugi odcinek.
Ja
Kolejny film pojawi się za tydzień o godzinie 16:15.
przepraszam.
Teraz pójdziecie spać.
O godzinie 16:15.
No już, Dobra, no to zaczynamy.
Lajkujcie, żeby cię nic nie ominęło, bo ten film już się, widzowie, nagrywa. Nie pomyślicie ile. A 12 minut, więc